Siemano widzowie, jesteśmy w Pet Simulator X i właśnie to jest kolejny odcinek z tej gry. I dzisiaj, w dzisiejszym odcinku, jak widzicie po tytule, po prostu powiem wam, jak zdobyć 20 slotów na, widzowie, tą oto maszynę, Daycare. A więc oglądajcie odcinek do końca, oglądajcie też i zostawcie subika, łapeczkę w górę i napiszcie komentarz, co mi pomaga bardzo w zasięgach kanału i ogólnie chce mi się bardziej wtedy nagrywać, jak motywuje mnie to, a więc zostawcie to dla mnie, a będę bardzo szczęśliwy. Oczywiście tak samo dzisiaj jest ze mną fan Mendiego, a więc witam serdecznie Cię, mój widzu. Właśnie on mi też serwery udostępnia tutaj na Pet Simulator, na przykład różne inne też, a więc bardzo go pozdrawiam. Też chciał pozdrowienia Szymon, a więc pozdrawiam Szymona z Robloxa, a jego nick wyświetli wam się teraz na tym. No i dobra widzowie, no to jeżeli chcecie wy być pozdrowieni, wystarczy po prostu, że będziecie ze mną, spotkacie mnie w grze, coś tam dacie mi, coś czy coś. No i po prostu wy napiszecie, chcę pozdrowić, coś takiego, no i was na odcinku pozdrowię. Ale dobra widzowie, my przechodzimy już do odcinka, tak jak mówiłem. Jesteśmy widzowie w ogóle, kto tu jest na serwerze? Mikolo, o siema Mikolo, kolejny widz, dobra. No to widzowie, idziemy sobie tutaj do Daycare. Jak widzicie widzowie, nie wiem, jeszcze mi się te pety chyba robią, ale... Tak, moje pety jeszcze zostały 2 godzinki. Jak wiecie, mamy tu raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 slotów. Możemy dać claim all, ale no właśnie, nie możemy teraz, bo czasu nie ma. I tu możemy dawać takie widzowie rzeczy. I po prawej stronie mamy tam jak, nie wiem, jak teraz nie widzicie tego, ale jakbyście normalnie weszli, to klikniecie tutaj. No właśnie, tu musimy sloty kupić, ale my pokażę wam, jak zrobić za darmo te sloty, więc widzowie, oglądajcie do końca. Jak mamy tutaj te pety, możemy sobie mieć ich 20 zamiast 10, więc zaraz wam to też pokażę. Ale jeszcze chciałem wysłać trade'a właśnie, nie tutaj, chciałem wysłać trade'a fanowi Mendiego. Aha. Czekajcie, muszę iść do banku chyba, bo coś się zepsuło. Jest taki widzowie bug, że jak zepsuje wam się trade, to musicie do banku iść i wtedy wychodzicie z banku i wam działa. O, może sprawdzę, czy teraz działa. Aha, jest w trade'zie. Dobra, no to za chwilkę. Ale my jeszcze odebraliśmy to wszystko, odebraliśmy. W ogóle widzowie, wiecie, to jest huge. Tu jest nowy huge, Mebo, Space Ship, Space Ship, nie wiem jak to się dokładnie nazywa. Ale ja go mogę, nie mogę go teraz sprawdzić. Ale widzowie, jeżeli chcecie takiego huge'a też na odcinku, no to musimy po prostu się starać. Nie wiem, jakie są na niego szanse, a więc pewnie są bardzo małe, ale może się uda wydropić. Ja już dużo razy wsadziłem te pety do tej maszyny i jak jesteście w grze, to macie tego boosta 3 razy szybciej, tylko musicie być wtedy w grze. To macie tego boosta szybciej, zamiast na przykład 6 godzin macie 2 godzinki. A więc widzowie, to jest też bardzo dobry pomysł. Dobra, może teraz się uda wysłać tutaj, bo mam fajną ofertę też tutaj, o właśnie, wysłaliśmy. Dobra, dajemy mu właśnie hipomelonka. Dajemy mu tutaj dwa party aksolotle. Dajemy mu to i dajemy mu to. Dobra, i co nam za to zaoferujesz? Dajemy, teraz widzowie powinno już przejść. A więc patrzymy.
Tak, przeszło, dobra, mamy 6 milionów gemów. A więc dobra, dziękuję Ci, fan Mendiego. Bardzo Cię pozdrawiam, tak samo jak Szymona pozdrawiam z ostatniego odcinka, tak samo tutaj moich widzów mogę pozdrowić. Pozdrawiam Cię, Mikolo. No i Demon to jest też jeden z widzów, no to też Cię pozdrawiam, Demon. Ale dobra, my przechodzimy już do tego odcinka bardziej, bo tak zszedłem trochę z drogi odcinka. Jak wiecie, tutaj mamy tą maszynę, tak jak już mówiłem na początku. I jak te 10 slotów zrobić? To można się zastanowić, bo tu mamy tylko opcję, żeby za Robuxy, na przykład View, Upgrade, o. I tu mamy za 1299 Robuxów, a więc widzowie, to jest mega drogo. I teraz jak zdobyć to darmowe? Więc widzowie, wystarczy, że idziecie sobie na The Void i wchodzicie w świat hardcore, ale można to zrobić nawet łatwiej, wystarczy tędy. Idziemy sobie na hardcore, widzowie. I teraz macie pytanie może po co na hardcora, co tam, przecież nie będę przechodził całej gry od nowa czy coś. Ale widzowie, nie trzeba przechodzić całej gry od nowa. Wystarczy zrobić jedną fajną rzecz, a więc przechodzimy sobie na szybko na tego The Voida, znaczy na hardcora. I już wam pokazuję. O właśnie, ja jestem tutaj obecnie, ale idziemy na spawn. I teraz muszę zobaczyć sobie, jakie ja mam pety. Te same chyba, nie? No bo to się raczej nie zmienia nic. Tak. A więc idę szybko do banku. Do banku sobie szybciutko pójdziemy. Tu mam też od widzów banki udostępnione, więc no bardzo fajnie, że mi udostępniacie banki, jeżeli nie chcecie petów, wam się naprawdę bardzo przydadzą. I tam widzowie mi zostały z 2 godzinki, jak dobrze pamiętam. A tu patrzcie widzowie, co się stanie. W ogóle mamy petów razy 2 tutaj do założenia, więc no fajnie. I tu mamy widzowie tak samo tą maszynę, Daycare. I widzowie, patrzcie na to. Enroll. I możemy sobie włożyć od nowa te pety. A więc to jest mega. Tak jakby na normalnym świecie mamy to za 10 i tu mamy za 10, no to razem to daje 20. I to nie ma znaczenia, czy jest ten, bo tu mamy HC, tylko coin, nie? Ale no i tak bardzo fajnie. Według mnie bardzo fajnie. Tu mamy tak samo szansę i dajemy enroll. Dobra widzowie, i właśnie mamy tutaj już włożone te pety i mamy teraz, tutaj mamy sobie 10. Na normalnym świecie mamy 10, w ogóle za ile się to zrobi? Za 5 godzin, znaczy za 6 godzin. Ale jeżeli jesteśmy w grze, no to zrobi się za 2 godziny, a więc bardzo fajnie. Bo tak jakby to jest dzielone przez 3, czyli tak mamy no 2. I bardzo fajnie to wychodzi, ponieważ wystarczy, że jesteście na normalnym świecie, tak mi się wydaje, no to od razu macie liczone jako na ten world. Więc bardzo fajnie widzowie, możecie sobie 20 slotów za darmo zrobić. Co mnie bardzo cieszy, bo nie wiedziałem nawet takiej funkcji, ale tak pomyślałem, że na hardkorze spróbuję. No i nagle patrzę, to się wszystko chyba da, więc czekałem zrobić szybko odcinek, no i widzicie, jednak się da widzowie, więc warto. A więc jeżeli teraz widzowie chcecie jakiegoś peciszka, napiszcie w komentarzu, już wam mówię co, napiszcie w komentarzu Daycare.
Jeżeli napiszecie daycare, dostajecie, widzowie, jakiegoś pecika, na przykład tutaj party axolotla. A więc, widzowie, trzymajcie się do kolejnego odcinka, to już tyle w tym odcinku. A właśnie nie zobaczyłem jeszcze tego huge'a. Ale to jest huge me, bo jeszcze go chyba nikt nie ma, w sumie nie wiem. No i dobra, widzowie, no to trzymajcie się do kolejnego odcinka, no i cześć.